Powiemy o żywieniu chorych na nowotwory, u chorych z rozpoznanym nowotworem. Ten temat poruszamy co roku, ale to jest na tyle ważne zagadnienie, że postanowiliśmy do tego wrócić. Naszym wykładowcą jest pan doktor Kabata, którego gościliśmy tu już kilkakrotnie. Pawle, bardzo proszę, oddaję ci głos.
Bardzo dziękuję serdecznie za zaproszenie. pięćdziesiąt lat temu, na początku lat siedemdziesiątych w Ameryce, społeczeństwo amerykańskie, ale też medyczne zostało poruszone taką pracą Szkielet w szpitalnej szafie. Pan Charles Butterworth opisał, właściwie jako jeden z pierwszych, opisał i zdefiniował coś, co dzisiaj nazywamy niedożywieniem związanym z opieką zdrowotną. I wysnuł wnioski w tej pracy, że ku, ku, ku zdziwieniu największa ilość chorych, niedoży-, osób niedożywionych, największy, największe występowanie niedożywienia wcale nie dotyczy takich wiejskich czy odległych regionów Ameryki, a najwięcej tego typu osób możemy znaleźć w wielkomiejskich szpitalach w Nowym Jorku, w wielkich aglomeracjach, gdzie okazało się, że około osiemdziesiąt procent osób wychodzących ze szpitala opuszcza go w gorszym stanie odżywienia niż do niego trafili. I oczywiście przez te czterdzieści czy pięćdziesiąt lat nauka poszła do przodu, leczenie żywieniowe, terapie żywieniowe bardzo się rozwinęły i tutaj zakres wiedzy zarówno jak i technik. I po czterdziestu latach ta praca Butterwortha została powtórzona przez kilku niezależnych badaczy. I niestety okazało się, że po czterdziestu latach rozwoju i prowadzenia i budowania świadomości leczenia żywieniowego zasadniczo niewiele się zmieniło. Ciągle większość pacjentów, którzy opuszczają, opuszczają szpitale, jest w gorszym stanie odżywienia niż do niego trafiły. I na pewno nikogo z Państwa nie zdziwi fakt, że no, u, u, można przyjąć, że żywienie, jeżeli rozmawiamy o finansach w opiece zdrowotnej, o finansach szpitali, to żywienie no, nigdy nie będzie na, na najwyższym priorytetem i raczej te nakłady, co każdy z nas jest w stanie, każdy z nas zna takie przykłady, te nakłady kładzione na, na żywienie w szpitalach no, nie są najwyższe i zawsze raczej mają jeden z tych niższych priorytetów. Natomiast Nie można tak wszystkiego zrzucać na dyrektorów szpitali i, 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 i władze, osoby decydujące o ochronie zdrowia, bo problem też leży w nas samych, w lekarzach i my ciągle, jako, jako aktywny żywieniowiec, ja ciągle spotykam się z sytuacjami, kiedy po prostu lekarze, pracownicy ochrony zdrowia jednak problem żywienia zaniedbują i pomijają. I często okazuje się, że najzwyczajniej nie widzą potrzeby monitorowania stanu odżywienia pacjentów czy planowania leczenia żywieniowego. Bardzo często problemem pojawia się czas, bo na przykład mamy do wykonania całą masę badań, mamy do wykonania całą masę papierów do wypełnienia i po prostu zwyczajnie nie ma czasu na planowanie i na rozmawianie o tym, o tym żywieniu. Natomiast częstym też problemem u pacjentów hospitalizowanych jest to, że posiłki czy planowanie posiłków w szpitalach kompletnie jest oderwane od takiej normalnej pracy szpitala, czyli na przykład okazuje się, że w czasie, kiedy pacjent dostał obiad, który powinien zjeść, to akurat przychodzi pan goniec i zawozi pacjenta na jakieś badanie, które trwa godzinę i on wraca i już nawet tego obiadu, nawet zimnego przy swoim łóżku nie zastanie. I jest też grupa takich osób, która mm, uważa, że najważniejsze to jest jednak leczyć. To nie jest żywić, ale jednak leczyć, że tutaj to jest dużo ważniejsze niż, niż, niż samo żywienie i w ogóle myślenie o tym. Natomiast wiemy od dawna, że niedożywienie zmienia absolutnie wszystko. Powoduje gorsze rokowanie pacjentów, niezależnie czy to jest pacjent onkologiczny, czy to jest pacjent chirurgiczny. Powoduje wydłużony powrót do zdrowia, powoduje całkowite skrócenie całkowitego czasu przeżycia, na przykład u pacjentów onkologicznych, dlatego że pacjent niedożywiony na dzień dobry dostanie dużo niższą dawkę leków, dostanie suboptymalne leczenie. Także też niedożywienie wpływa na całkowity czas przeżycia. Oczywiście powoduje gorszą tolerancję leczenia, zarówno chemicznego, jak i radioterapii. Jest większa ilość toksyczności tego leczenia, a w przypadku pacjentów chirurgicznych zdecydowanie większa ilość i zwiększona ciężkość powikłań, z którymi mamy do czynienia. I proszę Państwa, wszyscy wiemy, że leczenie onkologiczne jest leczeniem ciężkim. Tego nikt, tego nikt nie odmówi. I bardzo często porównuje się dużą operację chirurgiczną do, do przebiegnięcia maratonu, że jest to dla organizmu wysiłek podobny do przebiegnięcia maratonu.
I nikogo z nas, czy tu na sali, czy Państwa przed monitorami, nie zdziwi, że do takiego maratonu należy się przygotowywać. I dlaczego ta operacja jest porównywalna do maratonu? Dlatego, że jest to potężny wysiłek energetyczny dla organizmu. W czasie dużych operacji onkologicznych dochodzi do bardzo rozległego urazu tkanek, które powodują zwiększony stan zapalny. Z kolei zwiększony stan zapalny nasila i napędza metabolizm, który powoduje, że nie dość, że mamy zwiększone zużycie składników budulcowych i energii spowodowanych przez ten metabolizm, to jeszcze mamy zwiększone zapotrzebowanie na te składniki. I każdy z nas zna kogoś, kto przebiegł maraton albo biegał biegi długodystansowe. Wszyscy wiemy, jak dużo przygotowań to wymaga. Wszyscy wiemy, jak długo trzeba ćwiczyć, trzeba się prawidłowo odżywiać, trzeba budować sobie tą wydolność i te zapasy na czas tego maratonu. I wprawdzie w literaturze znajdziemy pojedynczy opis przypadku człowieka, który przebiegł wielokrotny maraton bez większego przygotowania, natomiast większość z nas, gdyby się czegoś takiego podjęła, to niestety mogłaby skończyć tak, jak wielu z naszych pacjentów, którzy nieprzygotowani podchodzą do leczenia onkologicznego. Ponieważ kacheksja, nie, wyniszczenie to nie jest objaw, kacheksja to jest proces. To jest proces, który jest procesem tak naprawdę zapalnym i zaczynającym się niezwykle wcześnie, bo tak naprawdę poniżej pięciu procent utraty masy ciała to już jest stadium prekacheksji, która jeżeli przejdzie w kacheksję, czyli w taką pełnoobjawową, objawowy proces wyniszczenia, to zaczyna się taka bardzo, bardzo stroma, bardzo szybka jazda po bardzo nierównej drodze, która w momencie, kiedy przejdzie do tego ostatniego stadium, czyli kacheksji nieodwracalnej, jest to proces, który jest na tyle nasilony, że niezależnie od tego, co my będziemy robić, to my go i tak nie zatrzymamy. My go możemy spowolnić, opanować, ale my tego procesu nie zatrzymamy i ten chory w długoterminowym rozliczeniu i tak z powodu tej kacheksji skończy źle. Tym bardziej, że wiele chorób onkologicznych typu rak żołądka to są choroby, w które utraty masa ciała, utrata masy ciała jest poniekąd wpisana w leczenie. Właściwie każdy chory po operacji usunięcia żołądka z powodu raka traci masę ciała, niezależnie od tego, czy jest to operacja mniejsza, czy jest to większa, po prostu mogą być różne wielkości tej utraty, natomiast ta utrata zawsze jest. Dlatego takie ośrodki, które kompleksowo podchodzą do pacjenta onkologicznego, poza planowaniem leczenia, poza planowaniem badań diagnostycznych, właściwie od pierwszego momentu, kiedy widzą pacjenta, też istnieje tam myślenie o planowaniu terapii żywieniowej i planowaniu żywienia.
I właściwie nie ma większego znaczenia, czy my to żywienie włączymy przed operacją, czy my to żywienie włączymy po operacji, czy będziemy je stosować okołooperacyjnie. Nie ma też większego znaczenia, jaka będzie droga tego żywienia, jaką metodę wybierzemy, ponieważ to jest wtórne. To decyzja odnośnie drogi czy czasu zastosowania żywienia tak naprawdę zależy od stanu klinicznego. Natomiast zawsze podanie interwencji żywieniowej polepszy sytuację naszego chorego pacjenta. I jeżeli cofnąć się do, do źródeł naukowych, to wiemy już teraz dobrze, była cała masa badań, które pokazują jasno, że najlepiej jest żywić przedoperacyjnie, czyli najlepiej, znowu wracając do, do tego maratonu, najlepiej jest się dobrze do tego przygotować. I to jest zarówno, dotyczy to zarówno pacjentów niedożywionych, ale także pacjentów, którzy nie mają niedożywienia, gdzie u takich pacjentów, i było kilka badań na ten temat, gdzie u tych pacjentów jesteśmy w stanie, nawet u niedożywionego pacjenta, jesteśmy w stanie zredukować o połowę ryzyko wystąpienia ciężkich powikłań. Co więcej, i to jest bardzo dobry trend, pojawia się coraz więcej prac, które mówią o tym, że taka terapia żywieniowa nie powinna być ograniczona tylko i wyłącznie do leczenia szpitalnego. Bardzo ciekawe są badania, które mówią, że podanie takiej interwencji żywieniowej, takiego wsparcia żywieniowego pacjentom, na przykład z rakiem żołądka przez okres trzech miesięcy po leczeniu operacyjnym, czyli po wypisie do szpitala, wtedy kiedy czysto teoretycznie ten chory już jest zdrowy i może jeść normalnie, powoduje istotną różnicę zarówno w zakresie parametrów tych masy ciała, parametrów takich antropometrycznych, ale też poprawia, poprawia tolerancję leczenia systemowego. I podobnego rodzaju badania były prowadzone dla tych najcięższych operacji, resekcji przełyku, pankreatoduodenektomii, czyli usunięcia głowy trzustki, gdzie znowu przedłużone żywienie dojelitowe do, o dziewięćdziesiąt dni, czyli o trzy miesiące, znowu poprawiało nam parametry tego pacjenta, poprawiało jego, jego, jego zachowanie, jego dochodzenie z powrotem do zdrowia w tym okresie już po wypisie ze szpitala. I w chirurgii taka ta era żywienia i myślenia o żywieniu właściwie zaczęła się wraz z wprowadzeniem protokołów ERAS, czyli to protokołów takiej nowoczesnej opieki okołooperacyjnej, które są oczywiście bardzo wieloaspektowymi protokołami, odnoszącymi się do bardzo wielu zagadnień, ale między innymi jedną z kluczowych kwestii było to, że, od, od, znaczy, że o, Odchodzono od, od takiego klasycznego podejścia, gdzie chorego przed operacją trzeba było głodzić i po operacji jak najpóźniej się włączało żywienie. Obecnie zgodnie z tymi wytycznymi i z tym myśleniem nowoczesnym chory właściwie przed operacją do, do, do samej operacji jest w stanie jeść i wcześniej nawet w zerowej dobie po operacji możemy żywienie z powrotem włączać po to, żeby ta luka metaboliczna, ten czas zgłodzenia pacjenta był jak najkrótszy. I protokoły ERAS, te protokoły nowoczesnej opieki, one poszły troszeczkę dalej, one zaczęły ewoluować i obecnie już jesteśmy w erze prehabilitacji, czyli jeszcze bardziej kompleksowego przygotowania chorego do leczenia operacyjnego. I takimi głównymi, głównymi filarami prehabilitacji, oczywiście poza żywieniem, są jeszcze opieka psychologiczna i bardzo ważny aspekt, czyli opieka fizjoterapeutyczna, czyli fizyczne przygotowanie pacjenta do leczenia operacyjnego, no i oczywiście odstawienie alkoholu i palenia tytoniu jako dodatkowe filary tej prehabilitacji. I znowu skupiamy się na tym, żeby kompleksowo przygotować tego pacjenta do leczenia, żeby kompleksowo przygotować go do tego maratonu, który za kilka dni będzie musiał przebiec naszymi rękami jako chirurgów, czy, czy chemioterapeutów, czy, czy radioterapeutów. Dlatego też, drodzy Państwo, jako chirurg, jako żywieniowiec zawsze, kiedy spotykamy się z taką frazą, a z nią się spotykamy dosyć często, że przychodzą do nas koledzy i mówią, słuchajcie, poprawcie nam jego stan odżywienia, odżywcie nam wtedy, to my właściwie zaczniemy dalej to leczyć. To my zawsze rozmawiamy z tymi kolegami i mówimy, że my już tego pacjenta leczymy. Jeżeli my niedożywionemu pacjentowi włączyliśmy interwencję, włączyliśmy jakąś terapię, niezależnie czy są to preparaty doustne, czy jest to żywienie pozajelitowe, to my już ten proces leczenia rozpoczęliśmy, ponieważ my ten nasilony katabolizm, tą, ten rozpędzony metabolizm pacjenta już postanowiliśmy opanować i w jakiś sposób odwrócić te negatywne reakcje. I my wtedy zawsze namawiamy naszych kolegów do tego, żeby wziąć, zrobić kolejny, kolejny dodatkowy krok, żeby zrobić ten następny krok i do tego, do tych trzech podstawowych metod żywienia, do tych trzech podstawowych filarów dodać jeszcze tą czwartą nogę od stołu, czyli leczenie żywieniowe jako podstawę myślenia o leczeniu pacjenta onkologicznego. Także bardzo dziękuję za uwagę.